Pociąg osobowy
Dzień dobry, cześć, czołem. Rybnik, szesnastego lipiec dwa tysiące dwudziestego roku. Przyjechałem rozejrzeć się tutaj i ponagrywać co nieco, no ale co, co, co tu dzisiaj będę miał? Batory, Halny, no i myślę, co, coś z Towosów tutaj drapnę. Chociaż stacja pusta, no zobaczcie sami. Stacja pusta. Teraz będzie chyba krzyżowanie pociągów kolei śląskich. O! Batorego głosi. Bohumin Brześć Centralny. Ale nie wiem, czy on rychtyk pojedzie do Brześcia, czy on będzie kończył w Terespolu. Trzeba było zobaczyć na monitoring ruchu pociągów, gdzie on jest trasowany, jaką ma relację. No nagramy, nagramy Batorego. Nagramy Halnego, no i tych kolei śląskich nie będę nagrywał. Dobra, idziemy się ustawić na Batorego. Ja tutaj nic nie chcę negować, ale te zapowiedzi w języku angielskim to jest porażka, naprawdę. Tak się motają, że no wiadomo, no dzisiaj ludzie podróżują po całym świecie, więc ten język angielski najbardziej powszechny i wskazany jest, żeby były zapowiedzi na każdej stacji. Ale jak ja słucham, to po prostu zamotanie, wielkie jedno zamotanie. Puściutko, no jak sami widzicie, nie ma nic. Trochę ludzi czeka na tego Batorego. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, dwanaście osób. Tutaj jeszcze będzie pociąg Regio z Krakowa do Wodzisławia Śląskiego. Do Chałupek, przepraszam. O, właśnie zapowiedź. No tego P R-a nagram. A tutaj przed nami Glonojad do Raciborza z Bielska. I wjeżdża Batory z wagonami z Budapesztu. Te dwa pierwsze za lokiem.
No, E P zero dziewięć zero dziewiętnaście. Standardowo. Często widziana tutaj na sto pięćdziesiąt osiem. sto czterdzieści. Ja tak mówię sto pięćdziesiąt osiem, bo sto pięćdziesiąt osiem to jest linia, gdzie mieszkam, w Wodzisławiu Śląskim. Z Rybnika Towarowego na Chałupki. Dobra, poczekamy na te regio. Ej, król Batory sobie pojechał. Ho, ho, panie kolego, dzień doberek. Cóż za miłe spotkanko. Co pan robił?
Nagrywałem.
A gdzie pan się wybiera?
Tutaj po...
A pokręci się pan w Rybniku, no to razem się pokręcimy, proszę pana.
Super.
Super, super. Pozwól pan tutaj do mnie na peronik. Porozmawiamy.
Zaraz tam przyjdę.
Czekamy, czekamy. No i widzicie, że się kolega napatoszył. <laughs> Dobra, czekamy na ten P R. Tu w oddali już mamy impulsa. Województwo małopolskie. P R. Kraków, Chałupki. No, do Chałupek bym musiał tam zawitać, zobaczyć, co tam się dzieje, bo tam już... No, w tamtym miesiącu chyba byłem w Chałupkach. Byłem co prawda w Rudyszwałdzie. Rzut beretem od Chałupek, ale nie zawitałem na międzygraniczną stację. trzydzieści sześć W E A zero zero cztery. O, dzisiaj z rana ogólnie w Rybniku to deszczowo. Niedawno, godzinę temu, czyli coś plus minus czternasta trzydzieści. Deszcz przestał padać, no i wyskoczyło się troszkę z nory.
Pociąg przewozu regionalnych do stacji Chałupki przez stację Wodzisław Śląski Olza odjedzie z toru piątego przy peronie pierwszym.
O, panie kolego, co my tu jeszcze będziemy mieć dzisiaj, tutaj teraz?
T L K Halny, Zakopane, Bydgoszcz.
Zakopany Bydgoszcz, tak, tak. I co?
Silesia, Warszawa, Praga, Sobieski, Gdynia, Wiedeń.
Silesia, właśnie Silesia do Pragi pojedzie. I król, szanowni państwo, król Sobieski. Gdynia, Wiedeń. To poczekamy sobie na króla.
A teraz za chwilkę nam powinien wjechać skład halnego. Panie kolego, my tam na kamerce ostatnio oglądali, to fajnie jest stację widać, widać w Żywcu, tak?
Tak, tak.
No właśnie, szanowni państwo. Wpiszcie sobie Żywiec P K P, kamera online. I na bieżąco widzicie, co jedzie na Halnym, bądź na Podhalaninie. Oscypku. Jest fajnie pokazana, tylko że to jest kamera obrotowa. Więc trzeba troszkę wyczekać, zanim tam chyba z pięć ujęć jest, zanim się pokaże stacja P K P w Żywcu. To spoglądałem niedawno, to tam będzie siódemeczka z tymi właśnie halogenami T V. Nie wiem, co to za numer. Co to może być za numer tej siódemki, panie kolego?
Prawdopodobnie pięć cztery dwa.
E P zero siedem pięć cztery dwa, tak?
Tak.
No, to zobaczymy, zobaczymy, czy kolega dobrze tam dojrzał. Tam w oddali, na rampie, widzicie, tam jest dźwig i wagony.
Pociąg osobowy Kryszyn
Skład podzielony na dwie partie wagonów Shims.
odjedzie z toru pierwszego przy peronie.
Ta, tam jest chyba blacha rolowana. No i te, ta blacha jest wyładowywana z wagonów za pomocą tego dźwiga i ładowana na tiry.
Pociąg osobowy stacji z toru pierwszego przy peronie drugim.
Przed chwilą tam tiry wyjeżdżały właśnie z tej rampy.
Zbliża się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Nie wiem, gdzie tam lok stoi, ale tam pójdę, może zobaczę. Będzie coś ciekawego, to uwiecznimy. Oj, człowiek pochwalił, a zaczyna już kropić. Ale co tam? Tam w oddali już widzę dwa składy. Po prawej stronie jedzie mi halny, a po lewej jakiś manewrujący Helmut. Bądź ze składem, bądź na manewrowym, nie wiem tam. Chociaż wydaje mi się, że to ma światło manewrowe zapalone. Nie, jedzie. To widzicie sami teraz, jaka sytuacja. Halny dostał stójkę na wjazdowym, bo go tam widzę. A dwudziestka dwójka tutaj się wciska. Musiał rozjazdy pokonać Helmut. O, środkowym torem tutaj przyjedzie Helmut, a przy pierwszym peronie wjedzie Halny. A co tam nam się święci? Odjechał. Glonojad. Do Raciborza. A nie, szanowni państwo, skład Kolpremu. To to nie był żaden halny. Ale wyjechał z Żor, czyli halny będzie za nim. A tam widzę jakiś fajny duecik. Siódemeczka D L A, zatrudniona w Kolpremie i kolpremowska siódemka, malowanie kolpremowskie. No coś tutaj zobaczymy.
Malowanie kolpremowskie. Szkoda, że mnie na tamtym peronie nie ma, bo miał piękny wjazd. Jeszcze chyba to może być na przelocie. No. Oj, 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 no właśnie, no w dwóch miejscach naraz nie można być. I to jest ten ból. Proszę. D L A E U zero siedem cztery dziewięć trzy. E U zero siedem cztery dziewięć dziewięć. Ładowny skład. No i teraz mamy tutaj sytuację. Manewrujący Helmut dostał sygnał stój, bo prawdopodobnie będzie teraz wjeżdżał Halny. No i stójka, powiem tak. Jeżeli te loki, te siódemeczki by były w odwrotnej kolejności, ta kolpremowska byłaby pierwsza, to bym zapylał na szlak. Nagrać bądź sfotografować. No ale ta siódemka, która jest, ta D L A, malowanie, to tam mnie nie za bardzo interesuje. Szkoda tej drugiej. Dobra, to zaraz będziemy mieli Halnego. No i tak jak wam mówiłem, no. Stoi i czeka, by przepuścić Halnego, bo Halny będzie właśnie, właśnie z tamtego toru, z tego będzie prze, przejeżdżał tutaj przed nim na ten pierwszy peron, pierwszy tor. O, już jest zapowiedź.
Pociąg P K jedzie na tor drugi przy peronie drugim. Pociąg osobowy Krośnicy ze stacji Bochów do stacji Katowice. Przez stację Orzesze Wschodnie. Jedzie na tor drugi przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i zbliżać się do krawędzi peronu.
O, jazda równoległa.
P K D seventy one from Bochów to Katowice via Orzesze Wschodnie.
E P zero siedem pięć cztery dwa. No, ładna siódemeczka. pięć cztery dwa. Dobra, czekamy dalej. Szanowni Państwo, Porta Moravica, Przemyśl Graz, Hauptbahnhof.
Stację Wodzisław Śląski Chałupnik. Wjedzie na tor piąty przy Pierwszy. Pociąg jest objęty rezerwacją.
A już tam wjeżdża.
Zachować ostrożność przy zbliżaniu się do krawędzi peronu.
No i co my tu mamy? Pięć osób.
Porta Morawica. Po przejściu budynku Gdańsk Hauptbahnhof. Wodzisław Śląski Południe. Riding on Platform One. Pociąg ist reservation This is a from the platform.
O, widzicie. A tam tylko tiry wywożą tą blachę rolowaną. O, i tu mamy towosę jeszcze z drugiej strony. Jakiś elektrowóz E T dwadzieścia dwa. Dobra. My skupiamy się na porcie Morawica. Tak na kucaka, panie kolego? Robimy foty? Hm. O, i tu mamy teraz ten, mijankę. Środkowym torem, dobra. E U zero siedem trzysta sześć. No znana siódemka, no. Skład bez zmian. jedenaście pięćdziesiąt trzy. No niestety, zasłonił na całą Morawicę. Ale długi skubany. Próżne E A O S. Nie wiem, czy on jest na tym. Nie, on ma stójkę. Dobra. Tu jeszcze mamy E T czterdzieści dwa zero zero siedem. Unikat. Drogę wolną ma. No widzicie, no. Szkoda, że nie byłem na tamtym peronie po raz kolejny. Przerżnął stację Rybnik. Pół minuty. Kierunek Żory. Sobie pojechał. Fajny agent zero zero siedem, no.
No widzicie, no jestem tu na drugim peronie, żeby mieć tutaj i lewą stronę, i prawą stronę, no ale jakbym znowu był na trzecim peronie, miałbym te, te dwa towary, tego duet D, D L A, duet Kolprem, no i tego Ruska, no ale zaś bym nie miał Porty Morawice. To jest tak, no w low wylow. No i szanowne państwo, tutaj sobie poszłem teraz na trzeci peron i zobaczcie, co tu mi wjeżdża. Grupa Azoty. Tam jest semafor, wskazuje drogą, drogę wolną. Więc stójki nie ma. Duet z Tamarą. No to dzisiaj, dzisiaj ładny ruch jest popołudniowy tutaj na stacji w Rybniku. Co rusz się człowiek obróci, coś, coś jest. Grupa Azoty. O. Mieszany skład, Talboty i węglarki E A O S. M sześćdziesiąt dwa Z dziesięć siedemdziesiąt siedem. No, dzięki, dzięki! Tamara zero siedemnaście. O, ładny drugi skład. Na Rybnik towarowy to sunie. Rybnik towarowy, tam często stoją właśnie takie maszyny z grupy Azot. Dobra, szanowni widzowie, no było co było, tyle tego zdołałem tutaj nagrać. Po dwóch godzinach zawijam się do chałupy. To dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Intercity Przemo, Rybnik, szesnastego lipiec dwa tysiące dwudziestego. Bajo.